To są Niderlandy w szesnastym wieku. Jak można zauważyć, są opanowane przez Imperium Hiszpańskie. No i w sumie nikomu to bardzo nie przeszkadzało w Niderlandach, ponieważ świadomość narodowa była wtedy o wiele mniejsza niż teraz, przez co nie dochodziło tam do buntów z chęci odzyskania niepodległości, jednak ważniejsza była wtedy religia, ale po kolei. W szesnastym wieku w całej Europie chrześcijaństwo dostało kolejny odłam, którym był protestantyzm. Nowa religia opanowała Niemcy, Szwecję, ale przede wszystkim Niderlandy hiszpańskie. Hiszpanie jako katolicy nie za bardzo szanowali członków nowej religii w Niderlandach, przez co pojawiły się prześladowania, co doprowadziło z kolei do buntów Niderlandczyków w tysiąc pięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Początkowo bunt ten był skutecznie tłumiony przez Hiszpan, jednak to miał być dopiero początek wojny osiemdziesięcioletniej. Szereg północnych prowincji podpisało Unię Utrechecką w tysiąc pięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, która miała je ochraniać, ale co ważniejsze, zjednoczyć Niderlandy. I dwa lata później podpisano deklarację niepodległości. No dobra, tylko co z tym kolonializmem? Ano właśnie się rozpoczął, ponieważ gdy Portugalia i Hiszpania powiedziały, że Niderlandy mogą sobie pomarzyć o egzotycznych przyprawach, to Niderlandy, które były z nimi w stanie wojny, po prostu przejmowały ich kolonie. Tylko co tu w ogóle robi Portugalia? Portugalia jeszcze kilka miesięcy przed niepodległością niderlandzką zjednoczyła się Unią Iberyjską z Hiszpanią, przez co również weszła w wojnę osiemdziesięcioletnią. Aby robić takie rejsy gdzieś na przykład do Azji, tworzono firmy, które były finansowane tylko do powrotu, a potem likwidowane. Tak samo było w innych krajach, więc Anglicy wpadli na pewien pomysł. Anglicy zlepili to wszystko i stworzyli jedną wielką korporację zwaną Angielską Kompanią Wschodnioindyjską w tysiąc sześćsetnym roku. Holendrzy szybko podwinęli pomysł i stworzyli Holenderską Kompanię Wschodnioindyjską w tysiąc sześćset drugim roku. V O C, bo o niej mowa, zajmowała bazy handlowe głównie w Indonezji i okazało się to bardzo opłacalne, bo Holendrzy sprzedawali tamtejsze przyprawy w Europie czy innych krajach nawet siedemnaście razy drożej niż wynosiła tego cena na wyspach. Holendrzy skupiali się na zajmowaniu i tworzeniu baz handlowych, jednocześnie nie zajmując jak najwięcej, w przeciwieństwie do Hiszpanii czy Portugalii, ponieważ kompania była nastawiona jedynie na zysk handlu i jego kontrolę. Około lat dwudziestych gubernatorem generalnym V O C został Jan Pieterszoon Coen. Widział on potencjał w kompanii i pierwsze co zrobił, to za pomocą dziewiętnastu statków wjechał do Batawii, którą zajął, a potem uczynił z niej siedzibę V O C. Widział on potencjał również w wyspach Banda, których rdzenną ludność wybił, wypędził lub zagłodził, aby stworzyć tam plantacje. Trzecim jego planem było osiedlenie dużej ilości Holendrów w Indonezji, tyle że ten się nie udał, ponieważ nikt nie chciał się tam osiedlać. Jednak cały ten czas istniał pewien problem, nie tylko w Holandii, ale również w Anglii, ponieważ podczas handlu z Azjatami Europa nie mogła dużo zaoferować, co najwyżej srebro czy złoto, którego było dosyć mało, i jego kupno z innych krajów, a potem sprzedaż, koniec końców powodowało nadwyżkę handlową, czyli na przykład Holendrzy tracili pieniądze na handlu, A nie mogli go zaprzestać z kilku powodów. No ale tu na pomoc pojawia się wspomniany Pieterszoon Coen, który wpadł na proste rozwiązanie, czyli rozpoczęcie wewnętrznoazjatyckiego systemu handlowego, którego zyski mogły być wykorzystywane do finansowania handlu przyprawami z Europą. Ale V O C nie było tylko zwykłą korporacją do trzepania kasy, ale miała też ważną rolę w rozwoju Europy i świata. Przynosiła technologię i unowocześnienia, a nawet wspierała chrześcijańskich misjonarzy, a punkt handlowy na wyspie Deima przez ponad dwieście lat stał się jedynym miejscem do handlowania z Japonią. Oczywiście, aby zdobyć tak duże wpływy, kompania musiała walczyć z potęgami, aby je zdobyć. Przykładem były wojny z Wietnamem czy dynastią Ming w pierwszej połowie siedemnastego wieku. I chociaż wojny te zostały przez nią przegrane, to nadal pokazuje, jak była silna, w ogóle mając możliwość z nimi walczyć. Ale już do sukcesów kompanii należą bitwy z Portugalią, na przykład o Cejlon czy Indię. No ale nie będę tu przytaczał szczegółów, bo myślę, że nie ma to sensu. Ale co w ogóle się dzieje z Niderlandami w Europie? Niderlandy podczas wojny osiemdziesięcioletniej były wspierane przez Anglię czy Francję, ponieważ tamte kraje chciały osłabienia Hiszpanii, co stało się potem napędem do wojny trzydziestoletniej. Wojna trzydziestoletnia była taką kontynuacją tej pierwszej, ale to już jest temat na inny film. Tak czy siak obie wojny zostały zakończone w tysiąc sześćset czterdziestym ósmym roku i podczas tego Niderlandy przeżyły swój złoty wiek, a V O C założyło masę kolonii w wielu kolejnych miejscach. W tysiąc sześćset sześćdziesiątym dziewiątym roku V O C stało się najpotężniejszą prywatną korporacją, jaką świat wtedy widział, a ona sama w pewnym momencie osiągnęła prawie osiem tryliardów P K B. Wiecie, ile to jest? Dla przykładu Niemcy aktualnie posiadają cztery tryliardy, czyli dwa razy mniej. Tylko w ogóle to trochę się zapędziłem w V O C i zapomniałem wspomnieć o utworzeniu w tysiąc sześćset dwudziestym pierwszym roku drugiej kompanii, holenderskiej kompanii zachodnioindyjskiej, która działała głównie w Ameryce i Afryce. Była ona znana z handlu niewolnikami, a dzisiaj jest znana z tego, że założyła Nowy Jork, czyli wtedy Nowy Amsterdam. Ale zajmijmy się tą pierwszą kompanią.
Jak coś, to Nowy Jork został założony przez tą starą kompanię, przez V O C, a nie przez tą nową.
No ale trochę się zaczęło wszystko sypać. W tysiąc sześćset siedemdziesiątym roku rozwój V O C się zahamował z dwóch powodów. Po pierwsze, bardzo dochodowy handel z Japonią zaczął spadać, a po drugie, Chińczycy zdobyli ważną bazę na Tajwanie. A gdyby tego było mało, niedługo później wybuchła wojna holendersko-angielska. V O C próbowała się ratować, wymusiła na Chinach ograniczeniu handlu z Anglią i nowym imperium kolonialnym, czyli Francją. Jednak mimo przegranej wojny i traktatu Chińczycy nie bardzo się tym przejęli i nie ustąpili.
Więc po dwudziestu latach V O C w końcu sobie odpuściło i przez cały osiemnasty wiek niewiele się stało, aby zmienić kierunek tej kompanii. Zmieniały się trendy, a liczba konkurentów rosła, na przykład francuska kompania, duńska, szwedzka czy parę innych. Pod koniec osiemnastego wieku Holendrzy wsparli Stany Zjednoczone w wojnie niepodległościowej mimo sojuszu z Anglikami, przez co wybuchła kolejna wojna holendersko-angielska, która już jednoznacznie zadecydowała o losie tej firmy. A W I C, czyli holenderska kompania zachodnioindyjska, nie miała jak się bronić przed tą angielską, po czym w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku upadła, a V O C dosłownie trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, czyli jeden dzień przed dziewiętnastym wiekiem, również upadło. Ale to nie jest jeszcze koniec niderlandzkich kolonii, bo po Kongresie Wiedeńskim w tysiąc osiemset piętnastym roku spowodowanym upadkiem Napoleona, Niderlandy dostały swoje kolonie w Indonezji, ale bez powrotu kompanii. A dalsza historia to już raczej temat na inny
Met fregatten en galjoten naar de kleine factorij, om de pakhuizen te vullen met tabak en specerij. Naar Ceylon en zelfs naar China, maar naar Indië.